Ostatni incydent z Redfallem był mocno rozczarowujący dla każdego, kto czekał na jakąś fajną, kooperacyjną strzelankę, ale tym bardziej dla tych, którzy chcieli jakiejś nowej i dobrej gry o wampirach, gdyż są one dość rzadkie. Pomyślałem więc, żeby nieco otrzeć wasze łzy, zaprezentuję wam swoją listę takich gier. No witam, z tej strony Smayro, a to pięć najlepszych gier o wampirach. Zapraszam. Rozpoczniemy naszą listę grą nieco zapomnianą i niedocenioną, a chodzi tu o Wampyra. Fabuła gry osadzona jest w Anglii na początku dwudziestego wieku w czasach epidemii Hiszpanki. Wcielamy się w postać chirurga wojskowego Jonathana Reeda, który już na samym początku gry umiera, po czym budzi się w masowym grobie jako wampir. Gra jest action R P G-iem z ciekawą mechaniką N P C-ów. Otóż by zwiększać naszą potęgę, musimy żywić się krwią, a co za tym idzie zabijać ludzi, w tym przypadku N P C-ów. Im więcej się o nich dowiemy i im więcej dla nich zrobimy, tym więcej expa za nich dostaniemy. Jednak problem tkwi w tym, że po zabiciu takiego N P C znika on ze świata na zawsze, no i ma to też wpływ na zakończenie, bo w sumie wtedy gramy jako zły. Czyli granie dobrym jest dużo trudniejsze, bo mamy mniej expa i nasza postać automatycznie jest coraz słabsza. Oprócz tego wykonujemy zadania główne i poboczne, zbieramy nowe wyposażenie i walczymy ze zwykłymi przeciwnikami oraz okazjonalnymi bossami, zwiedzając przy okazji mroczne ulice Londynu. Gra z pewnością warta sprawdzenia, jeśli lubicie wampiry i mroczny klimacik. Następną grą jest V-Rising, gra survivalowa, w której gramy jako stworzony wcześniej wampir, zbieramy surowce, rozbudowujemy bazę, walczymy z przeciwnikami i bossami oraz oczywiście pijemy krew, by używać czarów, no i w sumie też przeżyć, bo nie musimy ani jeść, ani pić niczego innego. Zabić nas może tylko brak krwi lub światło słoneczne, no i można paść w walce. W grze progresujemy poprzez zabijanie kolejnych bossów, które najpierw musimy wytropić, a potem poprzez wysysanie z nich krwi uczymy się nowych umiejętności i przy okazji odblokowujemy nowe schematy budynków czy przedmiotów do wytworzenia. Mimo że gra jest w Early Accessie, to dalej prężnie się rozwija i co najważniejsze, już jest fajna i warta sprawdzenia. Można w nią grać zarówno samemu, jak i w kooperacji w trybie P V E oraz P V P, a nawet wpaść na jakiś otwarty serwer, stworzyć swoje partie i zmierzyć się z innymi graczami. Gra przedstawiona jest w rzucie izometrycznym. Kolejna wampirza gra na naszej liście to BloodRayne, czyli gra akcji z elementami horroru osadzona w latach trzydziestych. Wcielamy się w rolę agentki, która jest pół człowiekiem, pół wampirem. W grze będziemy wykonywać różne specjalne misje, a w pierwszej części naszym głównym wrogiem będzie okultystyczna organizacja nazistowska wspomagana przez armię guli. Nasza bohaterka posiada wyjątkowe zdolności akrobatyczne, nadludzką siłę oraz takie umiejętności jak widzenie w ciemności czy spowalnianie czasu. Jako że jesteśmy półwampirem, będziemy musieli czasami zaspokoić nasz głód krwi, ale to nie problem, bo w grze znajduje się bardzo dużo różnego rodzaju żywych, jak i martwych przeciwników. Gra przedstawiona jest w pełnym trójwymiarze z kamerą z trzeciej osoby. Walczyć będziemy zarówno za pomocą broni białej, jak i palnej, a system gore, wszechobecna krew i wyjątkowe zdolności protagonistki sprawiają, że sama walka jest wyjątkowo efektowna i satysfakcjonująca. Przy okazji gra jest wyjątkowo klimatyczna i ciemna, a druga część jest równie dobra jakby co. Na miejscu drugim mamy Vampire the Masquerade Bloodlines. Chyba najlepszą grę R P G w świecie wampirów. Na początku gry tworzymy postać, wybierając swój wampirzy klan, co drastycznie zmienia rozgrywkę. Możemy na przykład wybrać Nosferatu, który nie może się pokazywać publicznie, bo jest brzydki i ludzie się go boją, albo Malkawianina, który jest po prostu szalony i ma kompletnie inne dialogi niż reszta postaci. Przenosimy się do alternatywnej wersji Los Angeles i jako nowy wampir próbujemy ogarnąć, o co w tym świecie właściwie chodzi, przy okazji nie łamiąc zasad maskarady, czyli nie możemy nikomu pokazywać, że jesteśmy wampirem.
No oprócz innych wampirów. Gra jest typowym R P G-iem z wbijaniem poziomów, rozwijaniem postaci, robieniem zadań głównych i pobocznych oraz toną dialogów i świetnym voice actingiem. Nie zabraknie też walki zarówno wręcz przy użyciu broni palnej, jak i czarowania, gdyż każdy klan wampirów ma swoje własne unikalne zaklęcia. W grze mamy nawet jedną z najlepszych sekwencji horrorowych. Niestety widać, że gra jest miejscami nieco niedorobiona i niedokończona, ale tu na pomoc przychodzą nieoficjalne patche i mody. Tak czy inaczej jest to świetny R P G i gra o wampirach warta polecenia. Przed miejscem pierwszym przyszedł czas na nagrody pocieszenia, a te trafiają do Vampire the Masquerade Redemption, dodatków do gier Dawnguard do Skyrima oraz Krwi i Wina do Wiedźmina trzy oraz do Evil Westa i Darkwatch, w których to bardziej gramy jako taki Van Helsing i mamy się właściwie rozprawić z wampirami. A na miejscu pierwszym mamy całą serię Legacy of Kain. Nie mogę się zdecydować, którą grę dać na pierwsze miejsce, ale myślę, że akurat ta seria ma na tyle dobrą historię, która jest kontynuowana z gry na grę, że po prostu warto zagrać we wszystkie. Jednak na wyróżnienie zasługują tu z pewnością dwie pierwsze części, czyli Blood Omen i Soul Reaver. W Blood Omenie wcielamy się w tytułowego Kaina, który na początku gry zostaje zabity, by później powstać z martwych jako nieśmiertelny wampir. Jest to gra akcji z kamerą z perspektywy z lotu ptaka oraz elementami R P G. Podczas rozgrywki przyjdzie nam zwiedzać krainę Nosgoth, w której ludzie prześladują wampiry, co jest dość nietypowym zwrotem akcji. Warto też wspomnieć, że była to jedna z pierwszych gier, w której to my gramy tym złym. W każdym razie tak się na początku wydaje. Naszym celem jest pozbycie się klątwy wampiryzmu. Aby tego dokonać, Kain musi stawić czoła magom należącym do kręgu dziewięciu i przywrócić moc filarom Nosgoth. W Soul Reaverze zaś poznajemy historię Raziela, czyli jednego z oddanych dowódców Kaina, tym razem z kamerą trzecioosobową i gameplayem nieco bardziej nastawionym na sekcje platformowe. Polecałbym zacząć od Blood Omena, jednak jak ktoś nie może zdzierżyć kamery z lotu ptaka, to Soul Reaver również będzie świetną grą na początek przygód z serią Legacy of Kain. Moim zdaniem mimo swoich lat dalej jest to najlepsza gra o wampirach ze świetnie wykreowanym światem i bohaterami. A jakie są wasze ulubione gry o wampirach? Napiszcie w komentarzu. A jeśli film się spodobał, zostawcie proszę suba, łapkę i dzwoneczek. Zapraszam też na mojego Twitcha, gdzie gramy sobie w różne gierki, te o wampirach też. Życzę miłego dnia bądź wieczoru i do następnego razu. Cześć!